Pójdę w tych zjebanych giermków, czego nie chcę robić, no ale...
No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3, ze mną Edvin
Battlecry 3.
Witam w tym krótkim materiale.
oraz Drake'u.
Siema, też witam.
No i gramy sobie na Matiego, Artura i Gerappę.
Którzy będą nas raszować. Ty, a co jak on biegaczy zrobi?
Oby nie.
<laughs> To te giermki to nie będą za dobre.
Kurwa, jak oni we mnie wejdą, to trochę też...
Nie, no w ciebie nie mogą, ty masz wieżę z ogniem.
Dobra.
Ale musimy cisnąć jedną linię, żeby no, chociaż spróbować. Z kaplicami.
No to ustalone. Górą, górą, no ustalone.
Załóżmy, że tak.
W sumie Edvin, jakbyś szybko zraszował kaplicę i bym zajął górę, to byśmy ją nawet utrzymali.
Będę miał najszybciej. Nie, nie otrzymamy. Ja nie będę miał płonących tak szybko. Ale kaplicę będę miał od razu.
Ale jakbyś dużo najebał tych szermierzy, to
No szermierzy mogę robić. No.
początek miałbym górę.
Szermierzy mogę robić. Zobaczymy, jakie item dostał.
To rób z 4-5 budynków na początku.
Plus 10 punktów życia. Takie mnie kusi granie pod itemki.
<clears throat>
Dobra, bezużyteczne tarcze przydadzą się. Jakieś buty. Plus 20 punktów życia. Rzuca rękę lodu, co?
O, to musiałbyś atakować.
Mogę bohaterem. No nie, ale nie mam ręki lodu. Musiałbym atakować, no.
A, no tak, no mówię.
Kurwa, zjebałem. To plus 3 walka, plus 2 morale dowodząc orkami.
O, to...
Jak kurwa zjebałeś to.
A, no w chuj zjebałeś, klasycznie.
<laughs> Miałbyś plus 2 do morale. Nie no, żartuję oczywiście, nie miałbyś.
Gra by oszukała.
Gra wtedy by wydropiła plus 2 do morale dowodząc sraką.
<laughs> Dokładnie.
Tak by było. Dobra, jakiś szermierzy porobię trochę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Artur gra imperialnym pogromcą demonów.
Od oczka.
Czyli podoczka idzie.
No. Ochrona 6 dał. Nie, nie, oni nie chcą nas raszować.
Masz nowe jednostki.
Czyli my możemy ich spróbować. Tylko kurwa bez takiego czegoś, że jakby no z głową, nie?
No z głową.
A nie, że nagle tylko na jedną linię i...
Z głową, z głową. Musimy się zebrać po prostu razem.
Gule! Artur idzie pod gulę, znaczy zrobił gulę.
No gulę też zrobi, nie, nie idzie pod gulę, zrobi gulę. Ale to nie jest to.
Metal 15, bogactwo, no.
Zrobi parę.
No zrobi, no ale nie pójdzie pod gulę. Nie może pójść pod gulę. Nie starczy mu kryształu.
Ten jakiego ma hero pojebanego.
To...
Druciarz. W bogactwo 25.
Czym on gra? To może... A, no to normalnego jakiego pojebanego, kurwa.
Ale chodzi o umiejętności, bo ma kurwa broń zajebistą.
A, no to nie bij się czasem. Ja zaraz zobaczę, co Mati ma, no ale Mati pewnie pójdzie pod topory albo coś takiego.
Nie. <clears throat>
No nie mogę więc już tego robić.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kurde, ale będzie ciężko z kaplicą. Dobra, Mati ma
Oni pójdą pod górę pewnie, minosy, znaczy te bazyle.
pod bazyle, full pod bazyle ma Mati. Ty, co jest ważniejsze, kaplica czy giermkowie z płonącymi?
Giermkowie, moim zdaniem.
Dobra, to go.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Jak giermkowie, to giermkowie.
Zaatakowane.
Ale kaplicę też zrób, żeby było.
Zrobię. Gule już niszczą Cinkowi Golda.
Tak wyszło.
No tak zdarza się. Kurwa, kamienia nie mam. Mam nadzieję, że mi kamienia nie zniszczą, Cinek.
No mogą się zniszczyć, bo góra jest...
Nie no weź.
Przypał. Idą ci na kamień, właśnie.
No chodź, chodź, przysyłaj kapłanów,
Masz nową budowlę.
Mam dwa dęboludy, znaczy wężoludy.
trzeba to... To dobry jesteś, powiem ci, to...
<laughs>
Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale jestem pod wrażeniem.
Mam dwa dębulu. Cinek cały czas robi wrażenie, tylko
Dobra, idę, kurwa, giermków pajacerski.
pytanie, jakie to wrażenie jest.
Metalu potrzebuję.
Nie no, nie wiem.
Na pewno nie.
Wchodzą we mnie już oczka jakieś.
No raz... Nie no, on ci chce coś po niej wypełni normalnie. Nie troluj pan. Tchórz.
Nie troluj pan dokładnie.
Wypełnij, napierdalaj.
Sprawdzam, czy mam zabudowę pewnie. Macie tego metalu?
Nie no, skąd? Przehandlowałem przed chwilą.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ja zaraz kaplicę będę robił. 20% na te 3. Dobra, Artur ma tam jakieś żygi, tylko pamiętajcie, my mamy ich raszować. No nie! O, już myślałem, że grę mi wybał. Nieważne. Artur ma tam jakieś żygi na górze, ale tu się bał przyjść. Drake'u widzę 5 z mur, no dobrze jest.
Ja robię cały czas. Cały czas mi się robił.
Dobrze.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Powiem w ten sposób.
Biję się o środek, żeby
Dobrze, dobrze. Potrzebujemy takich zawodników.
nie...
No u góry gule i oczka, pół na pół.
No tak. W razie czego już mam tam jakieś unity. Także ja w teorii bym mógł tylko Drake'u, no jak ty sobie tak pójdziesz z dołu, no przecież ja pierdolę, no to chyba będzie trochę ewidentne, nie?
No idę.
No ale to będzie trochę ewidentne, że nas nie ma gdzieś, nie?
Ale co ewidentnie.
O, mogę kaplicę zbudować.
<clears throat> No ale co ja mam zrobić na Krasnala w sumie?
Nic, no.
Wysłać na górę. Krasnal cię nie zniszczy.
Dobra, robię buffa do mieczy.
No dosyłam te zmory na górę.
Idę też hero budować. Dobra, ja mogę ten. Możemy odbijać. Cinek, masz gdzie jakieś wojska?
No to co widzisz?
<laughs> To jest dobre pytanie.
No, czyli nie.
Podoba mi się.
<laughs> Wyjmij z wieży. Co ci mogę powiedzieć, baśniaczku?
Tyle mam.
Dalej idziemy, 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 idziemy.
Co widzisz?
Idziemy?
Idziemy. No mi się miecze nie będą.
Ale my musimy się przy kaplicy bić, a nie tak wyjebać za zero.
Ale weź.
Nie będzie kaplicy, miecze to jest długo. No jak za zero? Przecież porobimy go, jak tu jesteśmy we trzech, a on jest sam. No kurwa.
No to dawać.
To dawać, ja będę budował kaplicę dopiero przy bazie. To mi idealnie wtedy skoczą no.
Idę hero. Idę hero też.
Dobra, oni się w tym momencie się zorientowali, że raszujemy.
No to go.
No to go.
No to go. Ja jestem ready.
No ja też jestem ready.
Jeszcze daję morale na hero.
Też jestem hero, no. Dobra, pchamy, pchamy, pchamy.
Pchamy, oczywiście. Pchamy.
Pchamy, bo Artur się tu zbudował na środku. A to się pewnie poczuł cwaniaczek.
No teraz to już ma pewnie...
Dobra, no ale pchamy, no kurwa, ale nie w budynki, no ja pierdolę, no.
Teraz to już ma ciepło w gaciach.
Do przodu, do przodu.
No ja teraz się skupiam na wieżach, nie? Jak coś.
Czekaj, zaczynam budować kaplicę, no. Kurwa, nie mogę zbudować.
Drake'u, wyjebiesz się tymi zmorami i tak.
Cinek, bo ty za kapłanami zostałeś z tyłu.
Jestem.
Oddziały zostały zaatakowane.
A gdzie jesteś? No buduję tą kaplicę, ale ja nie wiem, czy ona się zrobi. Minos dosła jakieś gówna. Kurwa, Minos dosyła. Mówię, oni nas robią 3 na 3 wirli. No przecież kurwa.
Dobra, teraz trzeba się cofać, bo mi kapłanów wyjebie.
Bez szans, bez szans.
Dobra.
Bez szans.
Jeszcze minusy te, bazyle mnie kontrują przecież.
Bez szans. To, no dobra, no to cóż, no przekonaliście, że to była, przekonaliście, że to była useless taktyka, no już worth.
Bo jestem podatny na zimno.
Nawet kurwa wieży nie daliśmy.
To teraz się bronimy. Cofajcie hero u góry.
No ja muszę jakieś już kurwa kaplice nagle budować.
Aha, oni robią kontrę, nie?
No tak, no bo kurwa nas jebią nawet 2 na 3, to nie chcecie kurwa słuchać, no to tak potem wychodzi, tak? Raszować mając kurwa gorsze rasy do early, no to tak się to kończy.
No lejta też przegrywamy, to bez różnicy.
No przynajmniej w lejcie to przynajmniej można coś pograć.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jakieś archonty, coś.
Cofajcie tam armię z góry.
Wypełnij wieżę.
Armię, mamy jakąś armię? O, we trzech idą. Ja stawiam kaplicę, ale miałem stawiać ofensywne te kaplice.
Wypełnij wieżę. Wypełniłeś wieżę?
Tak.
Dobra, ja się skupię na tych, na bazylach.
Wysyłam tu. Ogarnij też se dół, bo...
Metalu mogę dać, jak ktoś.
Pomoc potrzebna na górze.
Wypełnij wal po oczkach. No ja to dosyłam.
Zostały zaatakowane.
Zresztą widzę, że będzie ciężko.
Będzie, będzie.
Badania zakończone.
Kurwa, nie mam czego dosłać jeszcze.
No jeszcze hydry.
No właśnie, no hydry, no.
Przejął mi dwa budynki.
Nie no, kaplica się zrobi, ale tam i tak...
Wal po hydrze, kurwa, ona podatna na ogień. Tak.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Przewrócić do tych zmur.
A, kaplica jest tam nisko.
No jest. Nie, nie sięgam nawet mieczy.
Zostały zaatakowane.
Dwa miecze zrobiłem. Dosyłam, ale kurwa, oni też dosyłają.
Ja też dosyłam. On tu ci przekształca hero, kurwa, pedał.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Anioły robię.
Kurwa, nie zdążyłem go klepnąć. Przewrócić do zmury, żeby tutaj... A tutaj mi jakieś...
Drake'u, no ty musisz jakieś lepsze unity przysłać też.
Staram się, ale kurwa mało tego.
Nie, no tu nie porobię tego. No mam jedną kaplicę tu.
No, nie wybronimy się raczej.
Pełnij tą wieżę. No kurwa, tu masz wieżę nawet niewypełnioną przy tej kaplicy.
No tam dolną nie mam.
No właśnie.
Miecze! Masz już, możesz miecze? Nie możesz?
No mogę, no ale z czego kurwa? No 5 mieczy? No ta kaplica się obroni, no ale Cinek to się wiadomo, że się nie obroni.
On ci... No, no.
Dołu też w sumie nie mamy.
Dół rozpierdolę.
Mida tylko mamy.
Dół rozpierdalam.
Dobra, przynajmniej mamy ten dół, no.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoja baza została
I nie
No i co ja
zaatakowana.
klasycznie musiał ten.
mamy tam jeszcze? Niezbyt coś mamy, kurwa, tutaj.
Przez te zmory pierdolone nie mogę nic zrobić, nie?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No mówię, no, zła taktyka, no. Co mam powiedzieć? Tylko i wyłącznie zła taktyka.
Nie no, kontrują nas przecież. Bazyle kontrują moich
No dobra, no ale...
Twoja baza została zaatakowana.
kapłanów. Hydry kontrują twoje łuki.
Twoje budowle zostały
Ja jestem cały przez nich kontrowany, no ale mimo wszystko jakby, no...
Tylko kamień mu zdołałem rozpierdolić, szczerze.
Mimo wszystko to, że ja jestem przez nich cały kontrowany, to nie znaczy, że trzeba było się poddawać w taki sposób. Dajcie złota trochę, bo nie mam na handel.
Dam.
500. Potrzebuję. Już nie wiem, kurwa, czy mam tej bazy cinka bronić, czy kurwa co.
Nie, mnie nie ma co bronić.
Twoja baza została zaatakowana.
Możemy wyjść w sumie.
A nie, no tak to...
To się zagra nexta.
Możemy wyjść, bo ty już nie masz bazy, tak?
Ja nie wychodzę, pierdolę.
Ja też nie.
Drake'u, demony musisz zacząć robić.
Wiem, ale nie mam metalu.
Ja rozpierdolam cinka kopalnię.
Anioł ci wyszedł w sumie.
No wyszedł, niech Mati przyleci na środek.
Zostały zaatakowane.
<laughs> Byłoby miło.
To się z nim pobawimy.
No demony też podatne na bazyle, więc...
Dobra, cicho, Cinek, ty nam nie psuj morali.
Podatne, podatne.
Twoje budowle zostały
Kryształu potrzebuję kryształu.
Daję.
zaatakowane.
Potrzebuję na co ja potrzebuję tego kryształu? Na archonty i na...
Masz 500 krychy.
Na co ja go potrzebuję?
A kamień jak ktoś chce?
A na budowę kapli potrzebuję, bo możemy tych twoich wież bronić, tylko wsadź
Ja chcę. To daj mu.
Masz nową budowlę.
tu coś. No ja tu nie mogę nic wsadzić.
Sadzić coś.
Tylko nie...
Oczka płomienia tu Artur trzyma.
Szkielety. Tam jest hero kogoś u góry.
Gdzie? Nie, chyba nie.
Ale od nas, Drake'a. Lepiej go wejść stamtąd.
Mój.
I złoto jest do przejęcia.
Nie mogę przejąć, bo on ma tutaj garnizon. Metalu ktoś? Metalu ktoś?
Metalu ciężko. Dół trzeba spedalić.
Na środku jest hero Matiego.
Wiem, dlatego potrzebuję metalu. Na środku?
Nie pierdol. No wyszedł, kurwa, naprawdę teraz wylazł tym hero. Akurat mam na górze te anioły.
Oczka są tutaj.
No, oczka pedalą. Ja pierdolę, no wyszedł, kurwa, bohaterem, naprawdę. No oczka walą anioły w sumie, to jest przypał.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Metalu potrzebuję cały czas.
500. Teraz nas po prostu przestakowują.
No. Mają przewagę.
No w chuj przewaga. Te 5.
Uważaj na anioła na środku, na górze.
Chuja go tu nie utrzymam go tu.
Ale mi demony teraz poszły.
Kto chce metalu?
Ja chcę metalu, dawaj.
Tylko pedal coś tymi demonami. W środku.
Daj Cinek tego metalu, no.
Dałem 500.
Dobrze.
No my się w sumie nie stakujemy lepiej od nich, więc...
Pedale, no.
Znaczy dobra, no rycerz może, ale... Kurwa, zanim ja się zestakuję rycerzem, to kappa. Złota nie mam na T5.
Masz 200.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
T5, teraz krychy, stówę? Stówę krychy?
500.
Nie no, 500 nie musisz, stówę. Dobra, mam.
Stówę.
Co jeszcze? Questa mogę kliknąć. No quest się zrobił? No coś tu się popsuło.
On w runicznych idzie.
Dobra, środek zniszczyłem, środek zniszczyłem.
Aha, ja muszę harpy zacząć robić. Dobra, zniszczyłem mu metal.
Zaraz. Bo ja Matiemu zaraz poniszczę ten.
Muszę harpy zacząć robić, bo będzie przypał.
Musimy coś musimy spróbować odbić w sumie. Nie wiem po co, ale coś byśmy musieli.
No to dół najlepiej zniszczyć.
Cinek, ty jak coś powiesz, to...
Artur Zarodasy też robi.
No to o nie, to chujowo.
Nie no, powycinam je.
Uważaj, tam oczka elektryczne.
Trudno no, co zrobię?
<clears throat> Potrzebuję złota na buffa do demonów. Ma ktoś?
200.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Ale mi zeszło moment.
Ja krychy potrzebuję, żeby mi kapłani wychodzili.
500.
Potrzebuję kurwa limitu, żeby mi cokolwiek wychodziło. Święte słowo niby bym mógł kliknąć, ale nie mam krychy.
Ale najebał kurwa tych kurz pierdolonych.
Pedalił mi. No lecę giermasami na dół. Muszę trochę potracić. Kaplicę niby bym ci mógł też postawić, ale...
Dawaj.
Ale ja i tak mieczy nie zespałnię teraz.
Spoko, spoko.
Musielibyśmy Cinek, czemu jeszcze nie przejeść swoich kopalni w bazie? Ja pierdolę.
Bo niszczą i jest tam armia.
No jaka armia? Tu nic nie ma.
No to zobacz tam.
Aha. Minos przyszedł na dół.
Pięć jednostek. Drake'u na górze ruszmy się. Musimy się ruszyć, bo nas rozjebią zaraz.
Gdzie dokładnie?
Gdziekolwiek.
To ja tam tiera zbuduję i tierem przejmę.
Musimy się gdzieś...
We mnie będzie chyba wchodzone.
Jakim tierem? No wy...
A, w dół wjeżdżają. Wszystko na dół.
No ja pierdolę. O Jezu. Dosyłam, ale...
Wypełnię wiesz, o kurwa.
No na górze nic nie ma, kurwa. Zmarnowaliśmy czas tylko tam stojąc.
To wysyłam na dół. Wszystko.
Wysyłaj na dół, cofaj się.
Demony ci bejtują na dole, uważaj. Szkiele by trzeba na te kusze porobić.
To mogę zrobić.
Ja nie mam żadnej kontroli nad wodą, bo...
Dobra, na spokojnie.
No oni niestety mają kontrolę nad wodą.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Mają kontrolę i nie...
Krychy na te, krychy na kaplicę potrzebuję.
<clears throat> 500. Aha, we mnie będzie i to tak grubo.
Czują, dosyłam wszystko, co tam jest.
Ja szkiele robię.
Bazylę wysłali.
Tak grubo będzie wjeżdżane we mnie.
No ja pierdolę. Nie, no nie ma opcji, żeby to wybronić, kurwa. Przynajmniej ja nie widzę.
Bo zaraza w ciebie wchodzi, Edwin.
To przyślij coś. A, rozjebała mnie.
Tam te mieczarnie by się przydały tutaj. Miecze, miecze na dole. Tam jeden.
Nie zrobiły się w ogóle.
Twoje oddziały zostały
Na górze ja się muszę cały czas bronić.
Ja to samo na dole. Miecze na dole.
Force Darkness, beware. Wybronisz się?
Miecze na dole.
No nie jeden miecz się robi. No tu nie masz z czego mieczy robić, tu przecież są same bazyle.
Za daleko jest kaplica, no.
Niedaleko, tylko tu są bazyle, wszystko zabijają.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Rozjebałem gepardzikowi wypełniony środek.
Teraz może te miecze.
No, na razie to zmarnowałem 2000 kryształu.
Doślij z środka, Edwin.
Masz
Nie mam czego.
we mnie wchodzą i to tak grubo.
No to nie masz czego mieczy robić.
Tą kataską celuj w te kusze. Na dole, Edwin.
Kataską. Śmieszna kataska ma kurwa 14 zasięgu. No nie wiem co robić. Tak rycerzem jestem jebany przez ich trzy rasy, kurwa.
Ja jestem jebany przez krasnala.
Dopiero jak gramy kurwa bez bazy, przez pajacerskiego rasza. No tak by wystarczyło się obronić po ludzku. Tam jest kurwa pseudo-rasza.
Kaplicą teraz miecze od górnej strony.
No możesz, możesz.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No mam 10 mieczy, spoko.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kurwa. Wieżę przywołania. Jeden przywoł mi wyjdzie może. Miecz jakbyś postawił tutaj na dole, w tej wieży.
Nie mam czym.
Masz orłem.
Za dużo jest sterowania. No nie mam tu nic, kurwa, no. Nie dam rady, no sam tu, kurwa, jako jedyny mam jakieś jednostki, a kurwa tu jest trzech, no.
Nie, robią mnie, kurwa, kuszami.
No zestakowali się, kurwa, Cinek przejebał znowu.
<sighs>
Bo chciał...
Miecze można od górnej strony.
Nie mogę, kurwa, fajnie, 5 mieczy. O, teraz to już wygramy chyba, ty, dzięki tym mieczom.
Ja pierdolę, zamiast się kurwa bronić grzecznie, to jakiś pajacerstwo.
Daję ci krychy, Edwin.
Nie dawaj mi surków, nic nie mogę kurwa zrobić za to.
Ja to tam...
Co mam zrobić za te surki?
Nie wiem. Ale ci daję, bo ja nie mogę nic za nie zrobić.
Kurwa nie wiem. Tytana mam kurwa kliknąć, czy co?
Też ci daję krychy dalej. Że to wieżę przywołania chociaż zrobię.
Nie, ja nie mam po prostu jednostek, żeby robić na to, co oni mają. Musiałbym być po pierwsze ze
Miecze możesz od górnej strony jeszcze zrobić.
Mogę. Kurwa.
No tam kurz jest najebane. Same kusze, kurwa.
Ja mu to wyjaśniam, co on dosyła, ale...
No ale kurz mu nie wyjaśnisz.
No i runiczni są jeszcze to.
Chyba ze szkiel...
No nie, no to jest gram kurwa teraz w tym momencie 1 na 3, no bez przesady.
No ja mi coś tam wychodzi.
Trochę tak.
I atakuje.
No bo ty stary sobie nie, kurwa se bazy nie umiesz górnej przejąć, a to jedyne co masz zrobić.
Jak tam zaraza wchodzi od góry.
No wchodzi we mnie.
Daję ci metalu.
Bazę chyba tracę.
I krychy też ci daję.
Czemu mój hero tu poszedł? Ja pierdolę. No powiem tak, żenująca gra, żenująca niestety.
Zaatakowane.
A było normalnie, grzecznie się obronić. To jakieś kurwa pajacerskie forsowanie.
Jakbyśmy się nie wybronili.
No oczywiście, żebyśmy się wybronili, no ja pierdolę.
Ja to w tym raszu nie straciłem i tak nic, bo kapłanów wycofałem w odpowiednim momencie, więc miałbym tyle samo.
No nie, stary. A ja przez to nie miałem żadnych normalnych jednostek.
No ja też w sumie.
Drake'u robił kurwa przez to same zmory przez 5 minut, tak już powinien mieć dawno demony.
Nie miałem metalu na to, nie?
No nie, no ja 1 na 3 po prostu nie ugram, no.
Dobra, wychodzimy.
1 na 3 to trochę za dużo niestety, no kurwa coś też byście musieli zrobić, żeby wygrać.